Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku, w którym segregujemy poziomy z Escape the Backrooms na tier levele. E, Jest oczywiście tutaj z tier makera, mogę podesłać wam potem link e, w opisie, mogę dać albo w komentarzu, jeśli będziecie chcieli e, do tego. Ja tylko zmieniłem z angielskich nazw na polskie, że najlepszy, prawie najlepszy, dobry, ok, mógłby być lepszy, zły i kupa. No i cóż, troszeczkę tego tutaj jest, tych poziomów, to jest najnowszy update. Won mi z tą reklamą jakiegoś e, tego. No i cóż, nie, nie segregowałem tych poziomów, nie chciało mi się. E, no ale dobra. Początek mamy zamek. E, zamek z poziomu dziesiątego czwartego, gdzie jest clown, e, clown morderca. E, szczerze, sam poziom sobie no, jest całkiem ciekawy z tą mechaniką, że on się za tobą pojawia, ale szczerze nie mam tu nic więcej do powiedzenia o tym poziomie, więc mogę powiedzieć takie ok, go mogę dać, ten poziom. Eee, tak, co mamy dalej? Mamy, to jest chyba ten najnowszy, tak, to jest ten najnowszy. Nie, nie wiem, kurde, poczekam. Eee, zrobimy może teraz e, Field of Wheat. Będziemy tak, będziemy iść tak, może od tyłu. Eee, I tak, pola zbóż. Mi się podoba samolorowo ten poziom, ale w grze on jest taki średni, jest dużo bugów, ale mi się on podoba ogólnie, więc trudno tak go chamsko dać do ok, dam go do dobrego. Mi się on osobiście podoba. Eee, dalej mamy, weźmy powiedzmy windę. Eee, winda jest, sam poziom sobie, to fakt są te podpoziomy jeszcze z winda, tak dobra, to chyba z tego też. Eee, jest całkiem ok. Nic takiego specjalnego nie ma, ale według mnie słabszy od zamku, więc pójdzie tutaj. Eee, dalej mamy Manila Room. Manila Room, no to to kupa, tu nic w sumie się nie dzieje. Eee, z tego, więc tutaj to dajemy. Dalej mamy Mech Outpost, e, czyli szukanie tego proszku, mm, wody migdałowej w proszku, żeby tego wyleczyć, ale szczerze mi się poziom zbytnio nie podpadł do gustu, więc dajemy go do kategorii. Mógłby być lepszy. E, dalej mamy Hub, The Hub. The Hub to zły, no to chociaż w sumie kupa. Nie, dobra, zły, bo jednak coś możemy coś robić, więc nie będę taki agresywny dla e, Huba, e, więc damy go tutaj. Mm. Dalej mamy The End, poziom, którego chyba naj... jeden z którego najbardziej nie lubię. E, daję go do kupa, nienawidzę tego poziomu. <laughs> Nieważne co to ma być, nie daję go tam, nie daję go nigdzie wyżej. To jest dla mnie kupa, nie podoba mi się ten poziom kompletnie. Mm, więc tak, no nic nie cierpię tego scratchera, nie cierpię zbierania tych kaset. Idziemy dalej. E, powiedzmy, weźmy teraz Pipe Dreams. E, szczerze, Pipe Dreams to jest po prostu bieganie i tyle, korytarz jeden. E, I w sumie mogę grać go podobnie jak The Huba, czyli w zły. Nic więcej tutaj nie ma specjalnego. Nic dodać, nic ująć, po prostu nie jest jakiś to e, genialne. E, Co dalej? Co dalej powiedzmy? Powiedzmy, powiedzmy Lights Outy. Lights Outy są mega dobre, mm, jeśli chodzi o to samą mechanikę z tym e, lidar skanerem. Jest może troszeczkę to irytujące, e, ten labirynt, ale w sumie mogę go dać go do kategorii prawie najlepszy, bo to jest naprawdę fajny poziom, mi się on podoba osobiście, chociaż kurde, tutaj, nie, dam go do dobrego i lepszy niż Field of Wheat, ale nie zasługuje na to. E, dobra, dalej mamy Cave System. Mm, szczerze nie lubię tego poziomu, ze względu na to, jak on wygląda, że on jest trudny. Stosunkowo może nie jest trudny, bo trzeba ten też labirynt jest, ale jest po prostu irytujący i damy go tutaj, w tej kategorii. Mógłby być lepszy, nie dałem go, nie będę aż taki agresywny, taki brutalny dla niego. E, no i dobra. Dalej, co weźmy powiedzmy? Weźmy Run for Your Life, klasyczny, stary. Damy go do OK, jest troszeczkę lepiej niż Winda, jak nazywam ten poziom, ale nic specjalnego. Eee, co dalej? Dalej Fun Plus, czyli ten nowy Fun. I go damy tutaj, to jest mega, mi się ten <laughs> poziom podoba. I od razu go tutaj daję. Mm, I od razu zajmiemy się klasycznym funem, damy go tutaj. Eee, mi się mega podobają te poziomy. Eee, naprawdę mega mi się podobają te poziomy z funem, mi się to po prostu podoba ten klimat tych i tyle. Eee, odcinek z tego będzie za niedługo fanów, więc no. Tutaj mamy poziom schody, jak go tak nazywam, dajemy go do kupy. E, lepszy niż Manila Room, ale nic specjalnego, po prostu schodzenie po schodach. I nic się tutaj ciekawego nie dzieje, nie ma nic więcej do dodania. E, Water Damage, pozbędę się tego poziomu, którego też nie lubię. Daję go też tutaj do tak zwanej kupy. Nie lubię tego poziomu bardzo, prawie jak The Endu, są moje dwa poziomy, które naprawdę nie lubię. E, I tyle. Nie lubię ich. Mm, co dalej? Dalej mamy... Co dalej, jaki wziąć poziom? Mamy troszkę nam ich jeszcze zostało. Yy, mamy, zajmijmy się może talasofobią. Mamy tutaj etap z łódką i etap pod wodą. I szczerze, te poziomy mogę dać gdzieś tak. Łódka jest lepsza niż winda, ale pod wodą jest gorszy niż winda. Pływanie, więc nic szczególnego. Jakoś ten poziom. Eee, co dalej? Poziom electricalski, electrical, mm, czyli elektryk. Nie przypadam za tym poziom ze względu na psiaczki, na ogary. Eee, I tak patrząc szczerze, e, będąc tak szczerym dla tym, ale gdziem go ustawił, dałbym go tutaj. Nic szczególnego, więc no. E, grzybki z nowego update'u, w sumie tam nic się nie dzieje, to jest to samo co Darkened Pool Rooms, e, co tutaj mamy obok, ale w sumie nic się tam nie dzieje. Kompletnie, to jest ta sama, są to jakieś głupie reklamy, jakieś jakieś dzieci, nie chcemy tego. E, nic ciekawego się tu nie dzieje, w sumie mógł być lepszy, go tutaj damy naprawdę gorzej niż Mech Outpost, ale tyle. E, dobra. Dalej mamy snack roomy.
To się nic nie dzieje, taka jest prawda na tych scenach, po prostu mamy miejsce z itemkami i tyle, jest winda, jest zagadka, więc damy tutaj lepszy niż hub. Niestety mi się poziom podoba, ale patrząc co mieliśmy wyżej, to ten poziom naprawdę mało oferuje. Eee, I tyle. Gdybym mógł robić tak, jak mi się osobiście, to bym go pewnie dał go gdzieś tutaj. To okej. Ale nie będę taki brutalny, więc nie damy do złego, damy go tutaj. Mm, tutaj go damy. Te snack roomy. Po prostu. E, nie będę taki brutalny tego poziomu. Mm. No i dobra, dalej mamy Dark and Pool Rooms, czyli machanie, przekręcanie wajchy. E, szczerze ten poziom bym dał tutaj, nawet lepszy niż zamek. Dajemy go do OK. No i tyle. Co tu dodać, nic ująć. Nic, nic więcej nie mam do dodania. Mm. Dalej mamy, powiedzmy tego, lepszego Chase'a. On jest troszkę lepszy niż ten oryginalny Chase, więc dam go tutaj, ale obok. One gdzieś tak zasługują na te miejsce. Podobnie to jest de facto ta sama mechanika, tylko ten jest troszeczkę dłuższy, no i w sumie ładniejszy i tyle. E, no i tak, zostało nam parę klasycznych poziomów, parę nowych. E, ale weźmy się teraz, zajmijmy powiedzmy arcade'em. Arcade, o, dałem go tutaj, mógłby być lepszy, bo naprawdę on nic sobą nie daje, to jest tylko zrobienie jednego kodu dziewięć trzy jeden do windy i tyle. Nic ten poziom sobą nie daje. Nic nie dodaje, to jest jeden z kluczowych poziomów. E, dalej mamy klasyczny poziom. E, I gdzie wydać klasyczny poziom? Damy go my tutaj, bo to jest klasyk, klasyczny poziom zero, dajmy go do dobry. E, dalej mamy Office'a. Office damy tutaj OK. Chociaż nie, mógłby być lepszy, bo Office naprawdę jest też tutaj gdzieś on zasługuje na to miejsce, bo w Office naprawdę nic się nie dzieje, też jest Walking Simulator taki typowy. Jest ta, jest ta zagadka z automatami i kamery i nic y, więcej. E, no to powiedzmy teraz poziom pierwszy weźmy, Habitable Zone. Nie jestem jego fanem, ale nie jest tak jak na przykład The End czy Water Damage, takich po prostu nienawidzę. E, ale ja bym go dał gdzieś tutaj w OK. Przed Chase, lepszy od Chase'ów, ale gorszy niż te tutaj poziomy. E, dalej mamy z nowego update'u e, poziom zimowy, ten Ice Roomy, z poziom zero. Szczerze, tam mam po prostu zrobić zdjęcie samochodziku, wana i bakterii. Szczerze, ten poziom, gdzie by go tak dać? Dałbym go gdzieś go tutaj, bo jest lepszy niż bazowa winda, ale no tyle. Nie zasługuje na więcej, jest ok, będę brutalny. Yy, dajmy teraz szkołę. Szkoła mi się podobała, był Party Pooper tam. Yy, I szkołę dajemy tutaj do dobry. Tyle. Nie mam więcej do dodania tego poziomu. Yy, hotele. My teraz poziom piąty, mamy cały hotel, mamy boiler rooma tutaj i wszystkie lobby i to wszystko, co ten poziom daje. Szczerze, nie jestem jego fanem, bo jest upierdliwy, ale nie mogę o tym poziomie powiedzieć złego słowa. Nie jest tak, że go nienawidzę jak tych dwóch, co dałem do kupa. Yy, Nie mogę go tam dać, bo jednak ten poziom jest całkiem ciekawy, więc damy go do dobry. Zasługuje na to miano. No i co dalej? Dalej mamy e, Danger Zone'a z nowego update'u. I on, powiedzmy szczerze, on jest dobry. To jest dobry poziom, ciekawy, ciekawie on wygląda. E, nie wiem, co to jest właśnie. Tutaj nie wiem, co to jest, e, jakiego to jest etapu, ale obstawiam, że to jest podobnie chyba jak ten Manila Room, e, szczerze mówiąc, e, więc kupa raczej to jest, bym mógł tutaj dodać i nigdzie wyżej. E, no i tak, zostaje nam sto osiemdziesiąty ósmy, Pool Roomy, dziesiąty czwarty i Suburby. Suburbów nie lubię, ale przez to, że to jest mega dobry poziom, jeśli chodzi o to, ile rzeczy trzeba robić, bo to jest długi, mega dużo rzeczy do robienia. Ach, to damy i tam się stwierdza Sanity czy coś damy, to powiedzmy tutaj, nie będę taki brutalny dla tego poziomu, bo jest o wiele lepszy niż te dwa i te i tyle. osiemdziesiąty czwarty, jedna z moich ulubionych muzyk, mm, jaka tu jest. Jest to tak de facto Walking Simulator, więc no, ale ja ten poziom naprawdę lubię i dam go tutaj do poziomu, do kategorii prawie najlepszy. Mi się on mega podobał osobiście. Kurde, co to za jakieś głupie reklamy na tym tier makerze? E, no i zostaje nam pool roomy, stare, klasyczne pool roomy. Dajmy tutaj, mogły być lepsze, nie są jakoś specjalne, lepsze są niż grzyby. E, no i poziom sto osiemdziesiąty ósmy, mega fajny i jest lepszy od szkoły, Danger Zone i hotelu, ale też lepszy od poziomu zero klasycznego, ale tak bym to zrobił. Tak to ułożył. No cóż, tak właśnie <laughs> wyglądała moja tier lista poziomów z Escape the Backrooms. Pewnie znaczy inna niż od niektórych, ale mi się, takie jest moje zdanie. Pewno bym, gdybym był brutalniejszy, no to by Cave System i poziom dziewiąty byłby niżej. Mm, ale myślę, że jest tak obiektywnie i tyle w sumie. Więc cóż, jeśli wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subika. No i z wami żegnam. Pa, pa.